Hej, cześć, siemano wam wszystkim. To jest już trzeci odcineczek z Minecrafta. Jak już mówiłem, w tym odcinku zajmiemy się wykończeniem tego domku, pomieszczenia, które znajduje się pod naszym domem. Tak, no w sumie to tutaj raczej powinna być gdzieś woda, ale to już mniejsza w to. Wyjdę sobie na początek na samą górę, po to właśnie, żeby zobacz, tak leję, przypalić sobie kobla. To będzie mi właśnie on potrzebny, przepalony. Weźmiemy też to. No, tak, to tyle. Musimy teraz spadać do kopalni. W tej kopalni teraz trzeba będzie. Ja też mam taki w miarę wizualny plan, jak to mogę zrobić. Moim wizualnym planem jest zrobienie tak. Tutaj pyk, pyk, tam będą deski. Okej. To walniemy tu. No i teraz trzeba wykopać. Pyk. Cały taki długi pasek. Aż do samego końca. Tutaj również. No. Tutaj wkładamy pyk. Jedziemy. No. Okej. Dobra. Teraz zepsujemy to. Ups, sorry, telefon. Idziemy dalej. Pyk, pyk. Pyk. Jedziemy dalej. Jeszcze rozkminiam, co by tutaj zrobić jeszcze więcej w tym domu. W domu, Boże, więc znowu w pomieszczeniu. Nie wiem, może zrobimy jeszcze głębsze zejście jakieś do jakichś podziemi głębszych, takich bardziej już. W sensie jakiejś kopalnie, może będziemy tutaj stąd wychodzili na poszukiwanie diaksów. No, dobra, okej. To jest git teraz. A i to jeszcze miało być tak. Te filary miały być tak. Pyk, pyk.
Pyk, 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 pyk. Kurde, idealnie na styk mi tych desek starczy. Znaczy, no jedno się zostanie, ale to... Ach, dobra, idziemy zobaczyć, bo chyba dzień jest. Zresztą musimy iść też jeszcze po naszego stone'a, żeby zrobić sobie te rzeźbione takie. O, nie podoba się. Żeby zrobić sobie rzeźbione te stone'y takie. Briki, cegiełki. Się robi tak. No. Idealnie. I taki będzie nam potrzebny, nie wiem, stack, może dwa. Więc wezmę sobie tu stack kobla, dorzucę go do tego. Okej, idziemy tutaj na razie na wyprawę. Przydałoby się tutaj kogoś, jakiegoś zwierzę. O Boże, nice. O fuck. <sighs> Really? Jak dobrze, że mam tyle tego kobla. Ale fuks. No to sobie zjem coś, żebym tam nie umarł zaraz. Idę narąbać temu kurde frajerowi. Szybić? Szybić? Kurde, trochę nie mam z nim szans, bo on jest w wodzie. Ja jestem na lądzie. Więc ja tutaj podpłynę. No chodź, chodź. Aha, aha. Kurde, serio już się noc zaczyna robić. Ojeny. Ojeny, jeny. Boże święty, gin. <laughs> Okej. Ostry fight tutaj widzę. Idę się szykować. Ciekaw jestem, czy z desek się da też coś takiego zrobić. Nie, to serio, to był crafting. Dobra. No, może z tego? Nie. Fajnie było, gdyby jakieś istniały. No ale nie istnieją. Dobra, to trudno. Wychodzić teraz nie będę. Bo umrzeć też nie chcę. Musiałbym się tutaj rozejrzeć z jakimiś owcami. Po to, aby zrobić sobie łóżeczko. Dobra. Never mind. Lecimy na dół. Łuk? Tak, mam łuk. Jest! Oh, fuck yeah. Dobra. Ale teraz nie to jest najważniejsze. Tylko to, że nie mamy znowu kilofa, ale to już sobie zrobię tutaj crafting, żeby mieć też na dole.
Pyk. Gdzie by tu postawić crafting? Tutaj walnę crafting. Będzie taki swag. Schody z craftinga. <laughs> Dobra, już sobie robię tutaj mój piec, nie piec, Boże, jak ja się mylę tragicznie. Mój kilof. I nakławiamy z tymi tutaj oto panami. Ich się muszę pozbyć i zastąpić czymś innym, zapewne już wiadomo czym. No i mam nadzieję, że jakoś to mi wyjdzie i że się będzie podobać. No. A więc to lecimy pierwszą stronę. Oj, no wiadomo, fail na sam początek od razu. Chodź tu, no. Dobra. Teraz, o, łopata się przyda. Kilof. Ach. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie z tego. Zrobimy tu może jakiś magazyn, albo coś w tym stylu. Albo taki po prostu wszechpokój. Będzie wszystko. Mam zamiar od następnego odcinka wgrać takiego fajnego tekstur packa John Smith. Taki starożytny, taki wiecie, takie wszystko takie stare. Ale tak to fajnie to wygląda ogółem, mi się szczerze mówiąc podoba. Okej, 21 klocków. 20 tych, dobra. Odłożę sobie to też. To też. A, to. Nic stąd nie jest potrzebne? Nie. Dobra, tu sobie włożymy, się robi. Spadam dalej na dół. I robimy dalej ściany. Jej, super zabawa, czyż nie? Bardziej interesujące. Okej. Tutaj teraz z grubej rury widzę, jedziemy. Boże święty. Sorry za ten dźwięk. Ale widzicie, zapomniałem Minecrafta jak zwykle znowu przyciszę. Ja już teraz go przyciszać nie będę. No i tak.
Oj. Jak już skończymy tutaj wszystko ogarniać, to myślę, że jak teraz skończymy, to już będzie tak w miarę dzień. Tak mi się coś wydaje. Mam taką nadzieję bynajmniej. Kurde, muszę co chwilę biegać po tego głupiego kobla. W tym czasie mógłbym porobić rzecz jasna coś innego, ale po co? Jest tu ktoś w pobliżu, kogo mógłbym sklepać sobie? Nie, nie chcę. Dobra. Nieważne. Bierzemy naszego stone'a. Przerobimy na cegłówki. Lecimy szybko. Zrobimy tutaj, dokończymy ten kawałeczek. I myślę, że nie będę teraz, kurde, tak biegał co chwilę, tylko wkopiemy się gdzieś głębiej. I potem dokończymy to. No, już prawie gotowe. Okej, to tutaj gdzieś sobie wykminię, żeby był gdzieś pokój, dobra. Lecz gdzie? Tego to sam nie wiem. Okej, to zrobimy tutaj. Będą takie drzwiczki. Sweet. Okej, to kopiemy się jak najgłębiej się da. Może po drodze napotkamy jakiegoś cave'a. Zbieramy trochę żelaza. Nie trzeba będzie wojować tam ostro. I od razu mówię, że za niedługo zbliża się kolejna seria z takiej fajnej gierki. Prawdopodobnie to nagram. I jeżeli mam taką do was prośbę, wiecie, że dopiero zacząłem nagrywać. Jeżeli w ogóle ktokolwiek mnie ogląda, chociaż to wątpię. <clears throat> I tak, mam takie małe problemy z nagrywaniem pod względem takiego czegoś, iż że jeżeli montuję filmik, to mi się nagrany dźwięk, nagrywam dźwięk Audacity takim programem, a film nagrywam Frapsem i trochę mi się ten dźwięk z filmem rozjeżdża. I nie wiem właśnie, kurde, jak to tak ogółem zrobić, albo jeżeli znacie może jakieś lepsze programy i też żeby nagrywały w HD 720 maksimum, tak? Bo ja gram na laptopie, więc ten laptop nie jest jakiś magicznie mocny, więc wiecie. No i jakbyście tam coś znaleźli, to miło było, gdybyście mi pomogli. O, widzicie, nawet węgiel żeśmy znaleźli. O, fuck. Trzeci crafting, który będzie tutaj w moim domu. Nie, dobra, pyk.
Weźmiemy sobie ten. Pyk, pyk, pyk. Odcinków też nie będę robić jakichś tragicznie długich. Ale, no wiecie, no. Bo wtedy <laughs> strasznie ten plik dużo mnie waży i trochę to trwa. Fuck, to jest złoto. Ciężko będzie to wydobyć żelaznym, kamiennym mieczem. Mieczem, Boże, kilofem. Nie no. Dobra. Ja wykopię sobie tutaj to. Pójdziemy do góry sprawdzić, czy już się przypaliło. Na pewno się przypaliło. <laughs> Albo się węgiel po prostu skończył. To nie wiadomo. Ale jak widzicie, Fapek tu gdzieś jest. Fapku, Fapku, gdzie jesteś? Jesteśmy blisko jakiegoś cave'a. Tutaj gdzieś on jest. Fapster. No serio, on gdzieś tutaj jest. Korzystamy te nasze te. Może u góry? Nie. Jesteśmy tak blisko tego fapka. Gdzie on jest? Ja go słyszę idealnie tu. No teraz normalnie jakby stał koło mnie. Wow. Trollololo, gdzie on jest? O nie, nie. Ej, no perfidnie.
O, żelazo. I nie zauważyłem żelaza. O Boże. Dobra, no to nie mam wyjścia, musimy się wrócić, bo już patyków. Znaczy mam na patyki, ale myślę, że już będę kończył powoli odcineczek. Ponieważ nie chcę, żeby on trwał jakieś tam, kurde, pół godziny. No, więc lecimy do góry na speedzie. Fop, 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 spacja, fop, fop. Okej, odcinek trwa 16 minut ponad, 16:20 coś. Więc wiecie. O, muszę sobie zrobić tu schody. Dzień? Tak, dzień. Dobra. To w tym momencie... No właśnie, coś tak myślałem. Dobra, to w tym momencie zakończymy nasz odcinek. Następny pójdziemy w poszukiwaniu owcy. Zrobimy sobie łóżko i tam dokończymy parę rzeczy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało mój piękny dom. Widzicie? Czy Wy go widzicie? Jaki piękny, niedorobiony. Ale walniemy tutaj tego. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subujcie mnie. A takiego ziomka DADX.pl, mój kolega. No i tyle. Nara.